Wszyscy, którzy używają dużo internetu, myślę, że mniej więcej czują to pojęcie hejtu i hejtowania, natomiast tak naprawdę dosyć trudno jest zdefiniować. My generalnie rozumiemy pod tym pojęciem agresywne wypowiedzi, które w pewien sposób przekraczają kulturę komunikacji, które są obraźliwe. No czasami to jest wręcz ta tak zwana mowa nienawiści, czyli ataki wymierzone w jakieś mniejszości czy w grupy pokrzywdzone. Ale no nie chcemy się do tego zawężać, ponieważ ten hejt jest zjawiskiem dosyć szerokim i my zajmujemy się przede wszystkim właśnie różnego rodzaju agresywnymi wypowiedziami. To jest właśnie jedno tak naprawdę z najczęstszych zagrożeń, z którymi spotykają się w internecie. W takich dużych badaniach, które robiliśmy na gimnazjalistach 2 lata temu, aż 40% respondentów przyznało, że spotykało się z przekazami pełnymi nienawiści w sieci. I to był jeden z najwyższych odsetków. Także można powiedzieć, że jest to dosyć powszechne doświadczenie młodych internautów. Wydaje się, że uchronić od kontaktu z taką agresją czy nienawiścią w internecie jest bardzo trudno. Wystarczy wejść na każdy duży polski portal, żeby być w pewien sposób zalanym takimi przekazami. Natomiast myślę, że można je uczyć, jak reagować na taki hejt czy taką nienawiść, jak nie wchodzić w takie agresywne polemiki, jak samemu komunikować się pozytywnie, a jednocześnie ignorować te przekazy, które starają się tą nienawiść szerzyć. Nienawiść w internecie to jest bardzo szeroki temat i faktycznie czasami może się to przerodzić w cyberprzemoc, w jakieś gnębienie czy bardzo regularne wyzywanie. Zresztą często jest to powiązane z jakąś przemocą rówieśniczą, także offline, na to także trzeba być uczulonym. Nie jest też tak, że prawo zupełnie się nie odnosi do tego tematu, bo istnieją przepisy i w kodeksie karnym, i w kodeksie cywilnym, które chronią naszą cześć, naszą godność i jeśli zostaniemy obrażeni, to możemy sięgnąć pewne instrumenty prawne. Oczywiście nie jest to prosta droga, ale w pewnych okolicznościach jest do zastosowania. Także i w przypadkach nienawiści czy cyberprzemocy pomocy udziela nasz telefon zaufania 800 100 100 i tam można się dowiedzieć, czy jakieś przepisy prawne mają tu zastosowanie i czy warto z nich skorzystać. Rodzice mają oczywiście ogromną rolę, jeśli chodzi w ogóle o ochronę dzieci przed tymi ryzykami internetowymi. I najważniejszą sprawą jest to, aby interesowali się tym, do czego dziecko używa internetu, ponieważ często dzieci używają internetu do czego innego niż rodzice, korzystają z innych serwisów, innych usług. I to warto wiedzieć. Na pewno ta komunikacja jest ważna i wiemy to także z badań, że jej brakuje. Dzieci deklarują, że ich rodzice nie mają pojęcia o tym, co one robią w internecie. Więc skoro same dzieci są o tym przekonane, to myślę, że jest to wskaźnik, że trzeba by więcej tej rozmowy i więcej komunikacji.